Świetne nastroje po wysokiej wygranej z M K S-em Dąbrowa Górnicza zepsuła w tym tygodniu poważna kontuzja Przemysława Hańsza. Zawodnik na jednym z treningów zerwał ścięgno Achillesa. Na parkiety wróci najwcześniej w przyszłym sezonie. To duża strata i spore ograniczenie pola manewru w strefie podkoszowej Śląska.
Nie będzie jakiejś y, zmiany w taktyce, natomiast e, jest to wielka strata, ponieważ wtedy, ponieważ już zostało już nam e, mniej wysokich graczy i będziemy musieli e, mądrzej grać na boisku, żeby mniej faulować i także e, oszczędzać się troszeczkę na treningach.
Działacze i trenerzy Śląska będą próbowali uzupełnić powstałą po kontuzji Hańsza lukę w składzie.
Mamy czas do końca grudnia, żeby znaleźć jeszcze zawodnika wysokiego. No teraz to jest to taka sytuacja, że musimy zdecydowanie mocniej się temu przyglądać z uwagi na, na to właśnie, że Przemek skończył jakby granie w tym sezonie, więc na pewno się, się rozglądamy, ale chcielibyśmy, żeby to był zawodnik, który nam pomoże i który przede wszystkim będzie pasował do tego zespołu charakterologicznie.
Nawet bez kontuzjowanego Przemysława Hańsza wrocławski zespół będzie faworytem niedzielnej potyczki w Pruszkowie. Łukasz Diduszko przestrzega jednak przed drużyną rywali.
Znicz Pruszków to jest jeden zespół, który nie przegrał na własnej hali, więc to, to będzie naprawdę ciężki mecz. Zwłaszcza że straciliśmy ostatnio Przemysława Hańsza. Natomiast zmobilizowani jesteśmy, żeby pokazać, że to ostatni mecz z Dąbrową Górniczą to nie był przypadek, bo jesteśmy naprawdę w bardzo dobrej formie i będziemy chcieli to udowodnić w meczu w Pruszkowie.
Klasę zespołu poznaje się po tym, jak radzi sobie na boiskach rywali, dodaje trener W K S-u, a na wyjeździe w pierwszej lidze bardzo łatwo o stratę punktów.
Ostatnio pokazał to mecz w Łańcucie, gdzie jeszcze w czwartej kwarcie przegrywaliśmy bodajże jednym punktem, więc tutaj będzie też bardzo, bardzo ciężkie spotkanie. No i mówię, wszystkie wyjazdy są trudne, nie, niezależnie gdzie się jedzie i to już nie jeden przeciwnik tutaj się o tym przekonał. Patrzmy na przykład na Toruń, który jest bardzo mocny, a przegrał i w Poznaniu, i w Przemyślu, więc to, na, to naprawdę będzie ciężki mecz.
Spotkanie dziewiątej kolejki pierwszej ligi koszykarzy Znicz Pruszków Śląsk Wrocław rozpocznie się w niedzielę o godzinie siedemnastej.